I'm sorry that I wrote this.
Hejka kochani, witajcie w pierwszym odcinku programu Stop Hate. Dzisiaj będziemy gadać o bułce LPS. Znacie zapewne bułkę LPS. Najczęściej ludzie ją znają z powodu tego, że hejtuje Love Amor 1 i Blue Kwiatek 1. Moim zdaniem jest to przesada, bo obraża, że mają złe filmiki, a sama ma beznadziejne. Non-stop naśmiewa się z jej filmików i po prostu hejtuje wszystkich. Co kiedy jej się ktoś sprzeciwi, ona pisze podpadłaś bułce, bój się mnie, czy coś takiego. Moim zdaniem ona po prostu chce zrobić tak, żeby te sławne youtuberki się usunęły i żeby mogła od nich kopiować. Proszę was, żebyście mnie nie hejtowali, bo ja tylko piszę, co moim zdaniem jest prawdą. Bułka LPS. Kiedy jeszcze nie było za dużo hejtów na temat osób, które nagrywają pet shopy. A tutaj okazuje się, że osoba, która ma LPS pod koniec, hejtuje wszystkie osoby z LPS-ami. Moim zdaniem powinno być inaczej. To osoba, która nie ma pod koniec LPS ani w ogóle nigdzie, powinna hejtować. Moim zdaniem Bułka po prostu jest fałszywa. Podobno stworzyła wiele setki kont, dzięki którym nabija sobie słupki, innym daje łapki w dół, no i hejtuje. Na przykład Kasier LPS chyba. Kaiser, tak. Kaiser LPS. Widziałam również bułkę LPS, ale z małej litery się zaczynało. To nie jest ona, bo wiele innych, lecz na szczęście je usunęła. Moim zdaniem jest to bezczelność tak robić. Obraża kogoś, że ma mało słupków, a ona ma tylko 19. Wiem, że nie powinnam się to odzywać, bo ja mam 0. Ale mówię prawdę i mnie to bardzo dręczy. Kiedyś się sprzeciwiałam na innym kanale, to od razu miałam hejty i mi się nawet włamała na konto. I Bułka, jeśli to zobaczysz, nie kłam już. I proszę cię, żebyś przestała hejtować, bo to już nie jest śmieszne.
Widzę, że możemy pójść na policję z tym. No ponieważ... No dobrze, co ja dalej chciałam powiedzieć? Jeśli Bułka obejrzysz to, proszę cię, żebyś mnie nie hejtowała, bo ja tylko mówię prawdę. Jeśli to obejrzysz, proszę cię, żebyś się zmieniła. Bo mi jest przykro czasami, jak piszesz innym. Oni też mają serce. Moją koleżankę kiedyś <coughs> Bułka LPS obrażała i hejtowała. Ona popadła w taką depresję jakby. Zaczęła, no, wszystko robić, co kazała jej Bułka itp. Najgorsze jest w tym to, że usunęła konto. Jak już mówiłam, ona zhejtowała moje pierwsze konto. W ogóle ukradła mi je itp. Więc postanowiłam, że stworzę to. Mam nadzieję, że lajkniecie i wpiszecie w komentarzu stop hate. I wtedy będę wiedziała, że wam się podoba ten program. To pa!